Tak, to prawda, ja i Beniu was okłamaliśmy. Teraz ładnie Anka, Żaneta czy Okrzesik mogą sobie wyciąć te zdanie i powiedzieć, a nie mówiłam wam? Natomiast jeśli posłuchacie do końca, co mam do powiedzenia, to dowiecie się, kto kłamie, a kto mówi prawdę. Zacznijmy sobie od komentarza Anki. Wybaczcie, lecz nie będę go czytać, ponieważ szkoda waszego czasu. Ja na tym filmie nie powiedziałem, że gra i ostrzy jednocześnie. Wiadomo, jak ma sceny, to ktoś zastępuje Żanetę. Chyba to jest logiczne. Także argument na obronę produkcji oraz koleżanki jest 4 liter. Owszem, nie mam pojęcia, gdyż nigdy nie pracowałem na planie serialu, aczkolwiek mam znajomości, mogę do nich napisać i dopytać się o pewne sprawy. Cóż, kolejny nietrafiony argument. Teraz przejdźmy sobie do Żanety, która również odezwała się pod tym filmem. Wiesz, zanim ja coś nagram, to sprawdzę sobie informacje. Nie działam jak Konopski, byle szybko o czymś nagrać, a później zniszczyć komuś życie. Akurat na tym filmem spędziłem około miesiąca czasu, żeby dowiedzieć się wszystkiego i dopytać innych aktorów z innych seriali, więc uważam, iż zrobiłem bardzo dobry research. Tak zajmuję się tym w 19+ oraz w papierach na szczęście. Sama się tym chwaliłaś na Instastory. Czy jak ja teraz dodam zdjęcie mojego ukochanego pieska, to odpowiadam mu na tym filmie? No chyba nie. Wiadomo, że tyczyło się to Okrzesik. Gdyby chodziło o Małgosię, to powiedziałbym o tym wprost. Ale z czym ja kłamałem? Przecież na każdym filmie dodaję dowody i dlatego jestem wiarygodnym źródłem, a nie pierniczę głupoty, bo coś mi się przyśniło. Nie miej widzów za debili, którzy nie potrafią myśleć i jak im powiem, ten długopis, który teraz tutaj pokazuję, jest niebieski, to oni będą święcie wierzyć, że on rzeczywiście jest niebieski, chociaż pokazuje czerwony. Jak nie widzisz żadnych przeszkód, to gratuluję. Najwidoczniej u was przechodzi praca po łebkach, czego efekty są widoczne na naszych ekranach. No widzisz, najwidoczniej macie, skoro go nie ma. No tak, bo postać Irka była najgorzej zagrana ze wszystkich. Krzywdzące są, ponieważ mówię na nich prawdę, a że was prawda w oczy kole, to już nie moja wina. Nie no, z tym argumentem o Wardędze to był cios poniżej pasa. Czy ja na którymś filmie powiedziałem, chcę być jak Wardęga, mówcie na mnie Wardęga, nie wiem, jestem Wardęga, kurwa, bo se kurwa nie przypominam. Ja nazywam się Bartosz i jestem sobą. Jak będę nagrywać o piłce nożnej, to powiesz, iż chcę być jak Mateusz Borek? Niech ta koleżanka weźmie kilka wdechów, bo chyba ma niedotlenienie mózgu, o ile w ogóle go tam ma. Jak dla was to nie problem, że serial będzie kojarzyć się z patologią, skamami, oszustwami, tym, że ona na planie ma na wszystko czas, to spoko. Każdy idzie w PR jak może. W końcu w Discovery robi była sutenerka, więc o czym my tu mówimy?
Za co masz go przeprosić? Choćby za to, że pierniczysz na jego temat głupoty wyssane z palca. A ja za co mam was przepraszać? No już to widzę, jak taki Karolak pisze scenariusze do seriali, w których występował. Nie dziwię się, że zabrakło ci argumentów, skoro w tych komentarzach cię zaorałem. Gdyby to, co Beniu gada o swoim odejściu, nie było prawdą, wysłałaby jakiekolwiek dowody, że jest inaczej, a nie zrobiły tego. Ponawiam pytanie, na jakie źródło mam zmienić, bo chyba nie na wasze. Was boli to, iż nie napisałem do ciebie czy Anki, by upewnić się, czy to, co Beniu gada, jest prawdą. No sorry, ale nie musiałem, ponieważ inne osoby to potwierdziły. Wasze argumenty na swoją obronę jeszcze bardziej was pogrążyły niż pomogły. Wiesz, jak wam odpisywałem? Czułem się, jakbym miał do czynienia z mądrym, mądrzejszym i najmądrzejszym. Oczywiście jest to sarkazm i tyczy się on waszej trójki wzajemnej adoracji, bo zaraz napiszę, że obrażam Benia. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz chcę być jak Wardęga, a przypnę ci serduszko i daj koniecznie znać w komentarzu, czy wybaczysz nam to kłamstwo?